Zapraszam do odsłuchania pierwszej części opowiadania z kampanii do Zewu Cthulhu siódmej edycji. Na skraju mroku. Część pierwsza.
Lorena. Ciepły poranek zwiastował dobry dzień. Chłodny, słonawy wiatr ciągnący od wybrzeża przyniósł ze sobą orzeźwienie, skutecznie wypędzając resztki zmęczenia po intensywnej, ale wyjątkowo owocnej nocy. Badania nad staroegipskimi pismami przynoszą więcej rezultatów, niż śmiałam przypuszczać, co, jak możecie się domyślić, napawa mnie ogromnym entuzjazmem. Nie mogę się już doczekać kolejnych przesyłek od Stowarzyszenia Czarnych Mnichów. Od pewnego czasu ich paczki stają się niemal niekończącym się źródłem przedziwnych artefaktów, z czasów, które na szczęście mamy już za sobą, ale które wciąż mają wiele do powiedzenia tym, którzy potrafią słuchać. Szybka kawa, kilka notatek i znów zanurzam się w pracy. Tego ranka czuję, że jestem na tropie czegoś naprawdę ważnego.
Marius, nienawidzę krawatów. Te przeklęte paski materiału są jak obroże, duszące i zbędne. A jednak dziś muszę go założyć. Nie ma wyjścia. W takich chwilach nawet ja wiem, że trzeba wyglądać godnie. W końcu żegnamy dziś starego druha. Kogoś, z kim nie raz i nie dwa dzieliłem chwile, w których śmierć zaglądała nam w oczy. Rupert Merriweather. Ten człowiek był jak skała, silny, nieugięty, a jednak i jego dopadł czas. Umiera, a ja czuję, że wraz z nim kończy się pewna epoka. Coś nieuchwytnego znika z tego świata, coś, co było dla nas jak kompas w chaosie. Dzisiaj jeszcze raz założę ten cholerny krawat dla niego.
Rupert. Agnes, podejdź, proszę. Jego głos był słaby, szeleszczący jak przesuszony papier. Kochanie, nie zostało mi wiele czasu. Potrzebuję twojej pomocy. Rupert wychylił się lekko w jej stronę, jakby samą siłą woli próbował przezwyciężyć osłabienie. Dostrzegł cień grymasu na twarzy żony. Nie rób tych swoich min, syknął łagodnie. Mówię poważnie. Kaszel przerwał mu na dłuższą chwilę. Suchy, rwący, bolesny, zbyt długi, zbyt intensywny. Kiedy w końcu odsunął od ust chusteczkę, krew zabarwiła jej róg na ciemną czerwień. Spojrzał na Agnes zmęczonymi oczami. Tyle wspólnych lat, tyle wspomnień. Kochał ją, bezgranicznie i bezwarunkowo. Kochał też ich syna, choć ten siedział teraz na zydlu jak duch, zapatrzony w dal, myślami wyraźnie uciekający do świata rachunków, inwestycji, cyferek. Tak skrupulatnie je gromadził, jakby w nich chciał odnaleźć sens życia. Głupiec. Nigdy nie zrozumiał, a może nawet nie próbował. Nie chciał widzieć więcej. Agnes. Wyciągnął do niej drżącą rękę. Wyślij ten list, zaadresowany do panny Loreny May, archeolog z Uniwersytetu Miskatonic.
Zobaczył w jej oczach pytanie, zanim jeszcze zdążyła je zadać. Nie, to nie kochanka, odparł z cieniem uśmiechu. Wiesz dobrze, że nigdy bym cię nie zdradził. Agnes zmrużyła lekko oczy, patrząc na niego z mieszaniną czułości i podejrzliwości. Wiek nie odebrał jej urody. Miała wciąż to samo spojrzenie, głębokie, hipnotyczne, spojrzenie, przez które nieraz lądował za kratkami. Ileż to młodych, głupich chłystków próbowało odebrać mu Agnes. Blizny na pięściach do dziś przypominały mu o każdym z nich.
Lorena. Dźwięk dzwonka wyrwał ją z ksiąg. Przestraszona aż podskoczyła na krześle, przewracając przy tym kałamarz, który cudem nie wylądował na notatkach. Włosy, dawno wymknięte spod naprędce skręconego warkocza, sterczały we wszystkie strony, jakby brały udział w osobnej przygodzie. Za drzwiami stał młody Thomas, kurier z rewiru Arkamskiego Śródmieścia. Lubiła go. Był jak ciepły promień poranka, wiecznie pogodny, z głową pełną rudych loków, które pod odpowiednim kątem mogłyby służyć za latarnię w porannej mgle. Twarz w piegach, szeroki uśmiech, lekko zadarty nos i żywa zieleń oczu czyniły z niego kwintesencję irlandzkiego chłopaka o sercu większym niż torba na listy. Panienko, zawołał rozpromieniony, niemal podskakując z ekscytacji. Całe szczęście, że panią zastałem, machał kopertą z triumfalnym wyrazem twarzy. Mam dla panienki list. Choć zaadresowany był do biura na uniwersytecie, od razu wiedziałem, że o tej porze znajdę panienkę jeszcze w domu. Z dumą wręczył jej przesyłkę, wskazując na stempel. Szpital Świętego Marii. Lorena wzięła kopertę, przez chwilę wpatrując się w nazwę nadawcy. W jej oczach błysnęło zaskoczenie, zaraz potem lekki cień niepokoju. Jak zwykle jesteś najlepszym i najdzielniejszym kurierem, jakiego znam, powiedziała z uśmiechem, odzyskując rezon. Z kieszeni spódnicy wyciągnęła pięciocentówkę i z wprawą podrzuciła w jego stronę. Thomas, niczym rasowy akrobata, złapał monetę w locie. Jego twarz natychmiast rozpromieniła się jeszcze bardziej. Dziękuję, przepani, bardzo dziękuję. Pokłonom nie było końca, jakby właśnie otrzymał medal od samego prezydenta. Oj, już, już, leć dalej i służ światu, młody Hermesie, rzuciła z rozbawieniem, zamykając drzwi. A kiedy echo jego kroków zniknęło w oddali, wzięła głęboki oddech i powoli odwróciła kopertę.
Marius, szpitalny hol, tętnił życiem, choć nie tym zdrowym, radosnym, bardziej chaotycznym, podszytym cierpieniem.
W powietrzu unosiły się dźwięki typowe dla miejsca, gdzie śmierć i życie zderzają się codziennie w rytmie trzaskających drzwi. Charczenie, siorbanie, kaszel tak suchy, że zdawał się wywoływać echo w płucach. Coś wisiało w powietrzu. Zdecydowanie coś więcej niż tylko zapach lizolu i parującej zupki z kuchni. Marius zmarszczył brwi. Myślał, że sezon grypowy skończył się miesiące temu, a jednak tłum pacjentów zdawał się przeczyć wszelkim kalendarzom epidemiologicznym. Szedł pewnym szybkim krokiem, omijając krzesła, wózki i zatroskanych krewnych. Po drodze jego wzrok zatrzymał się na młodej kobiecie, która właśnie wykłócała się przy recepcji z Janet. No tak, pomyślał, już po czternastej. Janet pewnie marzy tylko o tym, by zdjąć fartuch i wrócić do domu. Nic dziwnego, że podnosi głos. Spojrzał jeszcze raz na kobietę, zgrabna, młoda, z błyskiem determinacji w oczach. Nie znał jej, ale coś w sposobie, w jaki wbijała spojrzenie w recepcjonistkę, mówiło, że nie odpuści. Marius przesunął wzrokiem po holu. Zdumiewające, ilu ludzi może być chorych w środku lipca. Pokręcił głową z niedowierzaniem, zakręcił końcówkę wąsa i sięgnął po papierosa. Odpalił go z wprawą i wypuścił pierwszy dym z wyraźną ulgą. Aromat nikotyny wmieszał się z powietrzem, nadając mu nutę czegoś znajomego i kojącego. Tak, od razu lepiej, mruknął pod nosem. Skinął głową przechodzącemu salowemu, nie zatrzymując kroku, i ruszył w stronę sali, gdzie czekał na niego Rupert. Miał przeczucie, że to nie będzie zwykła wizyta.
Lorena. Wychodząc z holu, była więcej niż poirytowana. Cholernie nieprzyjemna recepcjonistka. Jakby świat miał się zawalić, jeśli nie wyjdzie z pracy pięć minut wcześniej. Przecież mogłam zapomnieć, jak miał na imię, pomyślała, zirytowana. Dobrze, że miała przy sobie list. Bez niego nie wpuściliby jej zapewne nawet na oddział. Westchnęła, próbując się uspokoić. Zaraz się wszystkiego dowiem. Od momentu, gdy otworzyła kopertę, próbowała przypomnieć sobie, kim był Rupert Merriweather. Nazwisko nie brzmiało obco. Miała wrażenie, że łączyło się z jakimś bladym wspomnieniem z dzieciństwa, z opowieściami jej ekscentrycznego dziadka, którego od lat nie było już wśród żywych. Tak, to musiało być to. Rupert. To imię powracało w anegdotach, które wtedy wydawały się bajkami, a dziś... Cóż, może nie były tylko bajkami. Weszła do sali. Pomieszczenie było zaskakująco przestronne jak na szpital. Jasne światło wpadało przez wysokie okna, oblewając pokój ciepłą poświatą.
W tym świetle sylwetka chorego na łóżku wyglądała wręcz upiornie. Skóra, cienka jak pergamin, poprzecinana fioletowymi żyłkami, pokryta była ciemnymi plamami wątrobowymi. Usta, sine z resztkami świeżej, jeszcze niezakrzepłej krwi, zdawały się milczeć o rzeczach zbyt ciężkich, by je wypowiedzieć. Obok łóżka stała wysoka kobieta. Miała dumny, lecz niepozbawiony ciepła wyraz twarzy. Jej jasno-niebieskie oczy zatrzymały się na Lorenie, jakby pytały, kim jesteś i dlaczego właśnie teraz? Lorena przybrała prostą postawę, choć serce biło jej szybciej niż by chciała. Jestem Lorena, powiedziała głosem nieco zbyt cichym, jak na to, jak bardzo chciała brzmieć pewnie. Posłano po mnie. W rogu sali, na zydlu, siedział młody mężczyzna. Nie poruszył się, nie spojrzał. Wpatrzony w okno, jakby próbował dosięgnąć myślami miejsca, gdzie wszystko było prostsze, świata bez łóżek szpitalnych i pergaminowych twarzy.
Rupert, miło was widzieć, przerwał narastające napięcie. Słowa były krótkie, lecz wyraźnie nadwątliły jego siły, jakby kosztowały więcej niż wypowiedzenie całego monologu. Kaszlnął głęboko i długo. Dźwięk ten wypełnił salę i przyciągnął spojrzenia wszystkich obecnych. Agnes, wybacz. Zwrócił się łagodnie do stojącej obok kobiety. Poznaj pannę May, wnuczkę Daniela. Zatrzymał na niej wzrok, który na moment zasnuła delikatna mgła. Jakby w jednej chwili wrócił do czasów młodości, do świata, który zniknął, ale wciąż trwał w strzępach wspomnień. Tak, tak, tego Daniela. Wiem, że go nie lubiłaś. Wiecznie gdzieś hulaliśmy. Agnes westchnęła i przewróciła oczami. Nawet teraz, na granicy życia i śmierci, nie mógł się powstrzymać od drobnej uszczypliwości. Zaśmiał się cicho, krótko, chrapliwie. I mimo wszystko ciepło. Tak ją kochał. Zawsze. Do końca. Z zamyślenia wyrwało go chrząknięcie Mariusa. Tak, Bochenwald, już jestem z powrotem. Skwitował z lekkim uśmiechem. W tym wieku człowiek czasem ucieka do wspomnień, choć niektóre z nich lepiej zostawić zamknięte. Na krótką chwilę jego ciało drgnęło, jakby wstrząśnięte falą chłodu. Koszmary były nadal żywe. Wezwałem was, ponieważ, po pierwsze, umieram. Uniósł dłoń, by uprzedzić wszelkie protesty. Taki jest fakt. Nic tego nie zmieni. Ale zanim odejdę, chcę wam coś przekazać.
Spojrzał znacząco na Lorenę i Mariusa. Oczy miał teraz czujne, skupione. To była chwila, dla której zebrał ostatki sił. Wtem Bertrand, młody mężczyzna z Zydla, poderwał się gwałtownie, niemal jakby został oparzony. Nie możesz, ojcze! Zawołał z zaskakującym gniewem. Rupert spojrzał na niego chłodno, z uniesioną dłonią uciszając sprzeciw. Spokojnie, synu. Nie chodzi o majątek, który tak bardzo cię zajmuje. Przerwał z wyraźną goryczą. Choć nie do końca. Ale to nie twoja sprawa. Nie ta. Wszyscy obecni zamilkli, a w powietrzu zawisła cisza niemal sakralna. Rupert sięgnął trzęsącą się dłonią pod łóżko. Z trudem wydobył niewielkie pudełko, stare, pokryte kurzem z metalowymi okuciami na rogach i zamkiem, który wyglądał, jakby nie był otwierany od dziesięcioleci. Ręka zadrżała, gdy położył je na prześcieradle.
Lorena. Teraz już go pamiętała. Rupert Merriweather, dawny towarzysz jej dziadka. Często pojawiał się, kiedy rodzice zostawiali ją pod jego opieką. Rozmawiali wtedy godzinami, głosami zniżonymi, jakby każde słowo było tajemnicą. Dla niej, jeszcze dziecka, to wszystko przypominało baśnie, opowieści o zakurzonych ruinach, dziwnych symbolach i ludziach, którzy znikali bez śladu. Czasem podsłuchiwała ich ukradkiem z ganku, siedząc w cieniu werandy, podczas gdy oni sądzili, że bawi się w swoim dziecięcym świecie. Rupert wręczył jej pudełko. Przyjęła je z lekkim zakłopotaniem, czując ciężar, który nie miał jeszcze formy, ale już przygniatał jej myśli. Spojrzała na stojącego obok mężczyznę. Mógł mieć nieco ponad trzydzieści lat. Dobrze zbudowany, wysoki, nosił stary, znoszony płaszcz, na którym niejedna łata opowiadała swoją historię. Krawat był źle zawiązany, nieco zwisał, jakby nie przywiązywał do niego większej wagi. A jednak prezentował się godnie. Miał w sobie coś nieuchwytnego, coś męskiego, cholernie przystojny, choć ten długi wąs kręcony na końcach wyraźnie ją irytował. Pachniał prochem i nikotyną. Woń ta, choć intensywna, w dziwny sposób pasowała do niego. Kiedy zorientował się, że się mu przygląda, podniósł wzrok. Jego oczy były jasno-niebieskie, lodowe niemal, przeszywające. Poczuła się nagle naga w tym spojrzeniu i szybko odwróciła wzrok, czując, jak serce bije szybciej, niż by sobie życzyła. Zebrała się na odwagę, by zapytać Ruperta, dlaczego właściwie miałaby przyjąć od niego to, cokolwiek to było. Nie zdążyła. Rupert zaczął kaszleć. Tym razem jednak było inaczej. Dźwięk ten był niski, brutalny, coraz głębszy, aż w końcu przerodził się w spazmatyczne drgawki. Całe ciało chorego wygięło się w łuk. Łóżko zaskrzypiało, a białe prześcieradło zabarwiła ciemna, gęsta krew. Melodia agonii.
Lorena stała jak sparaliżowana. To, co działo się przed jej oczami, było zbyt nagłe, zbyt realne. Nigdy wcześniej nie widziała śmierci z tak bliska. W następnej chwili poczuła silną dłoń na ramieniu. Męska, pewna, prowadząca. To Marius wyprowadzał ją z pokoju, który właśnie wypełniał się sanitariuszami. Ich białe kitle zderzały się z ponurą rzeczywistością śmierci, ale już było za późno. Kostucha czekała zbyt długo i nie zamierzała czekać ani sekundy więcej.
Marius wyszli ze szpitala. Powietrze było ciężkie, jakby lipcowy dzień nagle stracił swoją lekkość. Hej, nie rób takiej zbolałej miny, odezwał się Marius, zerkając na Lorenę z ukosa. Rupert swoje przeżył. Chorował od dawna. Jego życie to był już tylko ból, który chował głęboko. Teraz w końcu odpocznie. Zrobił krótką pauzę, a potem skinął głową w stronę pudełka, które Lorena wciąż trzymała. Ale wygląda na to, że my mamy coś do zrobienia. A odpowiedź kryje się tu, w tym właśnie pudełku. Lorena spojrzała na niego zdezorientowana. Nie do końca rozumiała, co miał na myśli. Marius przyglądał się jej jeszcze chwilę, a potem, bez ostrzeżenia, zrobił krok w jej stronę. Zbliżył się zbyt nachalnie, zdecydowanie zbyt blisko, jak na publiczne miejsce i młodą pannę. Sięgnął po pudełko i z szybkim ruchem wyrwał je z jej rąk. Nim zdążyła zareagować, już siedział na ławce przed parkiem. Gestem zaprosił ją do siebie. Lorena wreszcie otrząsnęła się z szoku. Zmarszczyła brwi, policzki nadymając. Ze złości. Co pan sobie wyobraża, że może pan od tak wyrywać kobiecie rzeczy z rąk i to jeszcze w tak ordynarny sposób? To niegodziwe. Oczekuję przeprosin. Natychmiast. Marius spojrzał na nią spokojnie, bez śladu skruchy, ani kpiny. Po prostu odłożył pudełko między nimi, na środek ławki. Jeśli woli panna otworzyć je sama, to bardzo proszę. Panna, nie pani, poprawiła z godnością, unosząc brodę. Nie jestem jeszcze zamężna. Z całą powagą usiadła na drugim krańcu ławki, zachowując dystans. Ostrożnie otworzyła wieko pudełka. I wtedy, ale co znaleźli i z czym przyjdzie im się zmierzyć, dowiecie się już w kolejnym materiale. Tymczasem nie zapomnijcie zostawić subskrypcji, kliknąć lajka i koniecznie napisać w komentarzu, co sądzicie o takiej formie opowieści w świecie naszej kampanii Cthulhu? Co sądzicie o Lorene? Jakie zaufanie budzi Marius? A może Rupert jeszcze coś ukrywał? Dajcie znać i do zobaczenia w następnym odcinku.